Panie prezydencie, dlaczego nie było pana wczoraj na debacie?
Rafał Trzaskowski uciekający przed dziennikarzami
Po co ta ucieczka? Może jednak parę pytań od dziennikarzy.
i Rafał Trzaskowski, który boi się debaty w mediach, które patrzą władzy na ręce. W ostatnim starciu kandydatów była tylko jego tekturowa podobizna.
Na tę debatę zaprosiliśmy również pana Rafała Trzaskowskiego.
Kandydat partii Tuska nie radzi sobie w stresujących sytuacjach.
Mieliśmy i mamy prezydenta, który był kompletnie, kompletnie zależny od prezesa i oby się nam to nie powtórzyło i obyśmy za Dudą nie zatęsknili, bo on miał krztynę jakiegoś kręgosłupa.
A sondaże pokazują tendencję spadkową. Według ustaleń naszych dziennikarzy te informacje budzą olbrzymi niepokój w kierownictwie Platformy. Do tego stopnia, że jako jedną z opcji miano rozważać nawet wycofanie Trzaskowskiego.
Z punktu widzenia Tuska najlepiej by było, jakby ten uległy, plastikowy, nie mający własnego zaplecza Hołownia został prezydentem, bo wówczas jest całkowicie zależny od obozu rządzącego.
Takiego rozwoju wypadków nie wykluczają też posłowie opozycji, zwłaszcza że uciekanie to jedno, drugie to dziwne zachowania na wiecach wyborczych.
Na odwrót pan trzyma transparent, w drugą stronę, kochani! Pozdrawiam pana, jaki pan piękny uśmiech prezentuje, no cudo!
Jeżeli nie pan Trzaskowski, to być może pan Hołownia i nie zapominajmy o tym scenariuszu, który mówi o obaleniu w ogóle w razie wygranej Karola Nawrockiego, nieuznaniu wygranych wyborów przez niego.
Parlamentarzyści Koalicji Obywatelskiej pytani o to w Sejmie zapewniają, że taki scenariusz nie wchodzi w grę. Słyszymy nawet, że kampania Rafała Trzaskowskiego przebiega prawidłowo.
Wie pan, nawet patrząc na brak obiektywizmu państwa telewizji, to naprawdę jest to dobra kampania. Dziękuję bardzo.
Jednak nawet niektórzy politycy z partii Donalda Tuska przyznają, że błędy Rafałowi Trzaskowskiemu się zdarzają.
Każdy kandydat popełnia jakieś błędy i podejmuje trudne decyzje. Od analizy tego, czy kandydat podjął dobrą czy złą decyzję, są oczywiście sztaby każdego z kandydatów.
Gorzej, gdy źródłem problemów są same sztaby. W przypadku zaplecza Rafała Trzaskowskiego olbrzymie kontrowersje budzi organizacja debaty w Końskich. Kto za co zapłacił? Ze strony sztabu i telewizji publicznej docierają sprzeczne komunikaty. Partia Razem składa w tej sprawie doniesienie do prokuratury.
Chcemy po prostu, żeby prokuratura wyjaśniła, czy komitet wyborczy przyjął, um, przyjął korzyści majątkowe od telewizji publicznej, e, czy też za wszystko zapłacił. Oczywiście wysyłamy również dodatkowo pismo do Telewizji Polskiej o to, żeby przekazali wszystkie, wszystkie dokumenty z tym związane.
Gazeta Wyborcza wprost napisała, że prezenterce i wydawcy z nielegalnej T V P miał zapłacić bezpośrednio sztab Rafała Trzaskowskiego. Trudno o bardziej jaskrawy przykład konfliktu interesów i złamania zasad etyki, jeśli kandydat opłacałby dziennikarzy.
Z naszych nieoficjalnych ustaleń w sztabie wynika, że całkowite koszty debaty to około sześćset tysięcy złotych. To cena między innymi za wynajęcie hali, ekrany, pulpity, światła. W tym są i wynagrodzenia dla prowadzącej i wydawcy, którzy zresztą w spółce pracują na etatach.
Problemem dla Rafała Trzaskowskiego jest też książka Rafał. Wywiad rzeka zamiast promować kandydata, to go ośmiesza.
Zaczęła się kolejna inba, że mam sto sześćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, a niby polityk powinien być wysoki. Pamięta pani? Nie. A ile pan ma? sto osiemdziesiąt, ale widocznie PiS zrobił, jak mniemam, analizę i wyszło im, że powinni przedstawiać Andrzeja Dudę jako tego wyższego.
Swoją książkę ma też w najbliższych dniach przedstawić Karol Nawrocki, o czym opowiedział specjalnie dla telewizji w Polsce.
Mało o mnie, więcej o Polsce, więcej o polskiej historii, więc nie skupiam się w tej książce na sobie samym, a raczej na sprawach najistotniejszych dla Polski.
Wątki bardziej osobiste Karol Nawrocki odsłonił za to w długim, kilkugodzinnym wywiadzie dla kanału Zero. Pokazał się z innej strony, czym pozytywnie zaskoczył nie tylko swoich zwolenników.
Komu pan kibicuje z zagranicznych klubów?
Najbardziej Chelsea. Jestem solidarny ze swoim synem, który jest tifozim Chelsea.
Tifosi to we Włoszech. On jest...
Supporterem.
Tak, a bardziej Barca czy Real?
No niestety zawiodę pana redaktora, ja jestem za królewskimi.
Ten luz kontrastuje z jego głównym rywalem. O książkę Rafał, a także o bieżącą kampanię wyborczą próbowaliśmy zapytać samego Rafała Trzaskowskiego.
Panie prezydencie, dzień dobry. Chociaż minutkę poświęci pan nam na rozmowę. No specjalnie czekaliśmy dla pana.
Ten jednak uciekł na widok naszego reportera. Chciałoby się powiedzieć nic nowego. Maciej Zemła.